Jeszcze raz dobry wieczór Państwu. Marguerite Duras była wyjątkową postacią, kobietą, wyjątkową artystką. Znana jest nam na pewno z, jako autorka książek, a także scenariuszy do filmów między innymi Kochanek, Hiroshima, Moja miłość. Mhm. Dzisiejszy wieczór, dzisiejszy wieczór poświęcony jednak będzie przede wszystkim jej dramatowi Savannah Bay, dramatowi, który y, mieliśmy wielką przyjemność y, obejrzeć w inscenizacji y, Anny Ciszowskiej w wykonaniu pani Barbary Dembińskiej i y, pani Katarzyny Małachowskiej. Również e, e, witamy trzy panie. E, nikt wcześniej w Polsce nie zainteresował się tym e, dramatem. I kiedy dowiedziałam się, że Ania przygotowuje e, spektakl właśnie Savannah Bay, e, bardzo się ucieszyłam, ponieważ e, wydaje mi się, że ten tak delikatny tekst, tak e, e, subtelnie budujący właśnie i znaczenia, i emocje, e, zasługuje na to, aby e, był uobecniony scenicznie, aby e, mogli go doświadczać widzowie. Savannah Bay. Ten dramat to historia takiej niezwykłej miłości. E, Historia nie, jakby rytualnie odtwarzana między wnuczką i babcią. Ale przecież można też powiedzieć, że ten dramat to historia Madeleine.
Madeleine po prostu.
Że ten dramat to historia e, wnuczki, e, że ten dramat to dramat o pamięci, to dramat e, o tym, jak właśnie, e, jak właśnie my sami e, tworzymy, budujemy swoją historię i z czego ona się składa.
Tutaj bardzo się z Panią zgadzam, że to jest o miłości spektakl w dużym, w dużym stopniu, o każdych, każdym aspekcie tej miłości, o miłości szczęśliwej, nieszczęśliwej, o tym, że warto i, i że tylko to jest ważne.
Dla mnie jest interesujące, że jest to też spektakl o miłości do teatru, bo tam, yy, znaczy, tam jest on bardzo mocno wyakcentowany.
No.
Mhm.
A Madeleine oprócz tego, że opowiada historię o Białej Skale, o swoim kochanku, to jednak jest tam wątek a, y, metateatralny bardzo mocno.
Tak.
I my też gdzieś poszliśmy tym tropem, bo dla mnie to jest y, ten Beckett, który się pojawia na samym początku, jest bardzo silną też y, inspiracją do, y, dla autorki. I czekanie na śmierć Jest w różnych aspektach realizowane tutaj, że ona umiera jako bohaterka, ale również umiera postać teatralna na, na naszych oczach, bo obdzie-, obdarta zupełnie z, z tej iluzji i z, z, te, z tych teatralnych atrybutów, którym jest iluzja na przykład, a y, po prostu na naszych oczach znika Madeleine jako postać też, więc y, to też jest y, dla mnie interesujące, bo ona i ona też z miłości do tego teatru um, ofiarowana.
No tak, ale równocześnie na koniec mówi, y, dzięki młodej kobiecie, czyli Sawannie, mówi, y, byłam aktorką, a oprócz tego nikim.
Mhm. Tak, to, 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 to jest...
I to jest dość kluczowe, prawda? To znaczy, że ta fikcja, którą się żywiła przez lata całe, y, y, no, na koniec jej się zupełnie demaskuje.
Jeśli zaczęlibyśmy od dramatu, jak mówi o tej wielkiej miłości Madeleine Duras? Mówić o wielkiej miłości, żeby nie popaść w banał, jest niesłychanie trudno. Że, tak jak właśnie, żeby to się nie stała historia, nie wiem, na miarę romantycznych filmów hollywoodzkich, żeby nie popaść w taką konwencję. Duras mówi o tej wielkiej miłości, inscenizując ją, inscenizując, inscenizując jej historię w relacji między Madeleine, no i teraz już zawaham się <laughs> wnuczką,
<laughs> I wnuczką.
Nie, Sawanna.
ale no rzeczywiście to jednak w tekście jest też tak ustawiane, ustanowione. I, i wtedy poprzez taki paradoksalny dystans w samym tekście dramatu następuje zbliżenie, że można niebanalnie tę tajemniczą historię tej niezwykłej miłości, tej miłości, do której nikt się nie może zbliżyć, bo tak jak właśnie zostaje powiedziane, Madeleine mówi, cóż chcesz, co chcesz zrozumieć z tych dwojga ludzi, którzy mówią do siebie tylko i wyłącznie w obecności Boga. Nie ma świadków tej miłości, a zarazem jednak i świadkowie, i uczestnicy tę funkcję przejmują na siebie te dwie kobiety. Ale wydaje mi się, że w ten sposób zostaje więcej zasugerowane niż wyrażone wprost. I teraz przekładając ten dramat na scenę, została również osiągnięta, myślę, ta intencja sugestii. Tego, że kiedy pojawia się ta centralna właśnie scena, tego rytuału pamięci, przypomnienia jeszcze raz, wypowiedzenia, przeżycia, stworzenia miejsca dla, dla nas, byśmy mogli te uczucia, byśmy się mogli na nie otworzyć i ewentualnie je odczuć, to właśnie wtedy wybrzmi, bo nic temu nie przeszkadza. Nie przeszkadzają żadne dodatkowe rekwizyty, nie przeszkadza jakaś, jakiś jednoznaczny realizm.
Kiedy przyglądaliśmy się temu dramatowi od samego początku i Uświadomiliśmy sobie, że znajdujemy się w takiej realistycznej przestrzeni. Bardzo trudno było wyjść z, z, poza taką przestrzeń oczywistości i banalności.
Tak.
I właściwie w, tak, w takiej realistycznej opowieści okazuje się, że pewne kwestie z, brzmią w zbyt oczywisty sposób, w zbyt trywialny sposób. Dlatego y, czasem groteskowo nawet brzmiały i wydawało nam się, że, że może to jest y, zła droga, że jeżeli nadamy y, taki plastyczny, oczywisty wymiar temu dramatowi, to tak naprawdę stracimy ten cały walor emocjonalny i e, tę e, wielość płaszczyzn, jakie, jakie w tym dramacie są, są zawarte, odczytywania. Więc e, stąd taki pomysł na to, żeby, żeby zgeometryzować zupełnie tę przestrzeń, żeby osadzić ją w czerni i bieli, tak żeby pomóc też zabrzmieć tekstowi i dać przestrzeń aktor, aktorkom do tego, żeby, żeby nie zdusić ich w zarodku, tak? Żeby, żeby dać im pewne, pewne pole, pole do działania, ale i też pokazać y, y, różnorodność płaszczyzn, na których możemy czytać, odbierać, interpretować ten, ten spektakl czy, czy dramat.
Że y, słowo tajemnica jest kluczem w ogóle do tego spektaklu. To było bardzo trudno też. Y, ja miałam poczucie y, czegoś karkołomnego i czegoś, czemu w ogóle ja nie podołam, bo tajemnica staje się największą wartością tego dramatu.
Tak, tak się wy...
Niedopowiedzenie i, i pewien cud tajemnicy, który tam jest zapisany. To znaczy Duras niezwykle pięknie to zapisała, że my, my jesteśmy ciekawi i właśnie tajemnica jest tematem. I teraz zrobić spektakl, w którym tajemnica jest tematem, to jest po prostu... Ja nie jestem jakąś wprawną reżyserką ani w ogóle, więc e, to było strasznie trudne. E, ale y, no jakoś... Y, no jakoś się staraliśmy i nie baliśmy się. Znaczy w pewnym momencie pomyśleliśmy sobie, że to dobrze, że ta tajemnica powinna gdzieś w jakiś sposób...
Ale wiesz, troszkę się też żywiliśmy, pamiętasz?
Za...
Na początku ja na przykład nie ukrywam, że dla mnie bardzo dużym potencjałem do czytania Marguerite było oglądanie Kochanka.
Tak. Tak, tak.
Mhm.
Mhm.
Ponieważ opowieść o kochanku jest jednym z, jedną z piękniejszych takich sensualnych opowieści o fizycznej miłości. I, i gdzieś w mojej głowie, grając tę postać, ta młoda dziewczyna w tym kapelusiku to jest
I z tymi warkoczykami.
Z warkoczykami.
tak, to jest, to jest ta Madeleine, Savannah, no w każdym razie jakiś rodzaj doświadczenia. Zresztą potem jak Bo jestem takim typem aktorki, która lubi wiedzieć. Nie, nie, nie poddaję się instynktowi, tylko trochę krążę i, i szukam. I potem oglądając różne materiały, ona się silnie identyfikowała jednak z tym całym okresem swoich Indochin i, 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 i miłości, która wydarzyła się z tym Chińczykiem, prawda, fantastycznej. Więc to też dało nam taki background, przepraszam za słowo, bo ono jest takie najbardziej chyba właściwe, do grania tego, co tu niedopowiedziane, że gdzieś mamy taką pamięć wspólną dla, dla mnie, dla Kasi, yy, która się odnosi do, do tej twórczości, bo tak ją trzeba czytać.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest utwór późny dosyć.
No więc właśnie też chciałam o tym powiedzieć, że Marguerite Duras napisała ten dramat mając blisko siedemdziesiąt lat.
Tak. I ona go reżyserowała zresztą.
Tak, napisała go w hołdzie dla Madeleine Renaud, jednej z najwybitniejszych aktorek francuskich, z myślą o niej. I jeśli tak naprawdę zastanowimy się, że taki tekst z taką wewnętrzną siłą, właśnie z tym niedopowiedzeniem, tajemniczym niedopowiedzeniem dotyczącym tej niesłychanej, jeszcze raz do takiego przymiotnika trzeba użyć, tej niepoznawalnej, niesłychanej miłości, być może miłości, która gdzieś ociera się o transcendencję, ale no, trzeba byłoby pewnie bardzo tutaj słowa wyważyć też. Niemniej tak możemy też przypuszczać. I ona napisała to mając siedemdziesiąt lat, więc również pojawia się, jakby kumuluje się, przynajmniej dla mnie w tym tekście, jej
Tak, na
Mhm.
doświadczenie, jej wrażliwość i to, że być może też w tym wieku ona się już nie boi podjąć tego tematu, który jest tak ryzykowny, to znaczy nigdy, nie, nigdy się nie bała, ale znowu do niego powraca w inny sposób, ale włącza go też właśnie w to, co się wiąże z przemijaniem, z przygotowywaniem na śmierć, więc w tym dramacie poniekąd obecna jest też sama Duras.
pewno. Mm.
Nie chodzi nam tutaj na pewno o proste przełożenie jeden do jednego, że Madeleine to Duras, ale pewnego rodzaju emocja, nastrój, doświadczenie, pamięć.
Nie, oczywiście, że nie. Tęsknota.
Tak, bo i w tym dramacie tajemnica jest chyba związana niesłychanie z tęsknotą, z melancholią.
Wiecie Państwo, dużo mówimy o tajemnicy, o niedopowiedzeniu, o wieloznaczności, ale to nie jest tak. To jest, to jest temat, który się przenosi na drugą stronę. Natomiast żeby mógł się przenieść taki rodzaj niedopowiedzenia, niuansu, jakiejś symboliki, my dokładnie musimy wiedzieć, w jakiej sytuacji jesteśmy, co czujemy, w jakiej, jaka jest między nami relacja, co ja jej w danym momencie chcę powiedzieć, co ona mi odpowiada.
Co gramy?
A że, tak jak Basia powiedziała, znamy się długo i, i czujemy się, to jest nam po prostu łatwiej.
Mm. Mm.
To też praca nad tym spektaklem była o tyle wyjątkowa, że to była taka podróż bardzo, bardzo mocno duchowa. Przez bardzo długi czas my Gadałyśmy, też było dużo szukania, też jak w takim labiryncie my szukaliśmy różnych rozwiązań i z dużym szacunkiem, znaczy ja mam takie poczucie, że ten spektakl jest dla Duras, dlatego, żeby przywrócić pamięć o niej, bo to bardzo piękna artystka, tak, a u nas zupełnie zapomniana, ale również
Mhm.
Nieznana po prostu, powiedziałabym wręcz nawet.
nie, wręcz nieznana i z dużym szacunkiem dla, dla jej wrażliwości robiliśmy ten spektakl.
Poza filmem.
Kiedy przygotowywałam się do, do, do dzisiejszego zdarzenia, e, jeszcze raz myślałam o tym, o tym bezwstydzie Marguerite Duras, która tę miłość pokazuje, i o tym, że to się dobrze stało, że w tym przedstawieniu ona jest obecna. I jest obecna niebanalnie, tak jak jest obecna niebanalnie w tekście Duras. Ale to jest problem, że właśnie to, co piękne, jest bardzo trudno pokazać w sposób niebanalny. Okazuje się, że zresztą niektórzy twórcy tak mówią wprost, pokazując, że pokazując obrazy, zdarzenia, budując swoje fabuły, jeśli chodzi na przykład o film, mówią, że zdecydowanie łatwiej jest pokazać zło, zdecydowanie łatwiej jest pokazać brzydotę. Rzeczywiście, ale żeby pokazać piękno, żeby ono nie było banalne, żeby pokazać miłość, żeby ona nie była miłością z filmu klasy B, komedii romantycznej, żeby to nie było takie, taka, takie, taka wersja, takie oblicze miłości prze, przetrawione przez różnego rodzaju mechanizmy kultury popularnej, to, to jest sztuka.
No to to pokazuję.
I mnie się wydaje, że i tekst Duras, i to przedstawienie daje nam szansę na doświadczenie właśnie niebanalnego pokazania piękna. Że, że tutaj nie ma banału, a jest piękno. Chciałabym bardzo podziękować za to zdarzenie, które wspólnie przyszło nam przeżyć, i przedstawienie, i spotkanie. Mam nadzieję, że i jakąś obecność w naszej pamięci wyjątkowej kobiety, jaką była, jest Marguerite Duras.
Mhm.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.